Patrząc przez pryzmat globalny, a później lokalny, należy zauważyć jedną podstawową rzecz. Z punktu widzenia hakerów, grup cyberprzestępczych, niezależnie od tego, czy w Polsce znajdują się firmy, które byłyby godziwym atakiem, właściwym, właściwą firmą, którą należałoby zaatakować w firmie, wiele grup hakerskich musi wykonać rekonesans i sprawdzić, czy istniejące rozwiązania, które będą atakować firmy większe w innych krajach, będą działały w środowiskach mniejszych. Bardzo często to właśnie taki rekonesans, takie próby wykorzystania nowych technik, nowych wektorów ataków są przeprowadzane w Polsce. Ale oczywiście należy zauważyć, że jeżeli chodzi o F S S, czyli generalnie o bankowość, o różnego typu usługi finansowe, Polska nie różni się praktycznie niczym od takich krajów jak kraje Beneluxu, Francja czy Anglia. I te same metody, i te same techniki oraz ten sam malware, czyli oprogramowanie złośliwe, jest wykorzystywane u nas w celu zdobycia korzyści finansowych.
Krytycznym czynnikiem ryzyka paradoksalnie są ci, dla których pracujemy, a więc klienci, ponieważ oni chcą zarządzać swoimi pieniędzmi online, intuicyjnie i bezpiecznie, ale zapominają, że bezpieczeństwo ich danych, bezpieczeństwo ich pieniędzy to jest dzisiaj dbałość o smartfona.
Bardzo całkowicie się z tym zgadzam, lecz myślę, że należy to postawić pytanie troszkę inaczej i postawić je jednak w stronę banków. Czy zarządzanie pieniędzmi klientów banków oznacza, że klient ma być zdany tylko i wyłącznie na siebie i budować w ramach swojego środowiska bezpieczeństwo, na które banki tak naprawdę wewnątrz własnej organizacji wydają miliony? Żadnego klienta na to nie stać. Myślę, że wiele firm vendorskich, takich jak I B M, zaczyna coraz częściej myśleć o tych klientach i myśli o rozwiązaniach, które pomogą bankom zbudować taką ochronę również po stronie klienta. I taki jest cel naszego uczestnictwa w tej konferencji. Pokazanie, że rozwiązanie przykładowo klasy Trusteer pomoże bankom zbudować tą ochronę również po stronie klienta, zbudować to zaufanie nie tylko poprzez prostą informację, drogi kliencie, sprawdź, czy masz kłódeczkę na przeglądarce, czy masz zainstalowany antywirus, ale również zbudowanie pewnej wiedzy dotyczącej bieżącego ryzyka związanego z transakcjami wykonywanymi przez użytkownika na jego maszynie, czy dokładnie, jak pan powiedział, na smartfonie.
System zabezpieczeń to jedno, procedury to drugie, ale istotnym elementem architektury bezpieczeństwa, swoistą mapą drogową jest ład regulacyjny. W odniesieniu do tego obszaru myślę chociażby o rekomendacji D.
Całkowicie się zgadzam, ale myślę, że myślenie tylko i wyłącznie przez pryzmat regulacyjny na bezpieczeństwo jest niesłuszne. Należy zauważyć, co dzisiaj było dosyć ciekawie podniesione na konferencji, że istnieją kraje o bardzo O bogatym zasobie regulacji, myślę tutaj o Stanach Zjednoczonych. Z jednej strony e, mamy ustawę soksową, mamy ustawę dotyczącą ochrony danych medycznych HIPAA, mamy ustawę dotyczącą ochrony danych osobowych, podobną w charakterze do naszej ustawy europejskiej, a jednocześnie dobrze wiemy, że jakość usług i bezpieczeństwa usług bankowych w Stanach Zjednoczonych jest dużo, dużo niższa niż tutaj w naszej Europie kontynentalnej. Myślę, że to, co my robimy w ramach naszych zmian w prawodawstwie, idzie w dobrym kierunku, ale niezależnie od tego, jak bardzo mocne będą regulatory, myślę, że świadomość banku, że zarządza pieniędzmi klientów, jest najważniejsza i myślę, że z tej roli banki w Polsce dobrze się wywiązują.
Przechowywanie naszych danych, ich przetwarzanie, a także przesył, to jest także wykorzystywanie kanałów mobilnych. Czy w tym zakresie współpraca z telekomami wypełnia te wymogi, które wynikają z bezpieczeństwa tych danych?
Można spojrzeć znowu przez dwa pryzmaty. Przez jeden pryzmat, przez dwóch różnych jakby kierunków. Po pierwsze, należy zauważyć, że wyciek danych inicjowany przez Snowdena ujawnił nam informacje o Prismie, jak on działa i w jaki sposób służby amerykańskie są w stanie inwigilować praktycznie cały internet i różnego typu kanały wymiany informacji biznesowej. I myślenie o tym, że jesteśmy w stanie chronić dane tylko i wyłącznie, czy też z użyciem wsparć operatorów telefonii komórkowej, telefonii mobilnej, jest wystarczające? Myślę, że nie. Z drugiej strony wykorzystywane w tej chwili kanały dodatkowego uwierzytelnienia w usługach bankowych dla użytkowników, czyli tak zwany Out of Band Authentication, na przykład z użyciem S M S-ów, wskazuje, że można go obejść. Istniejące ataki klasy Zeus pokazały, że infekcja jednocześnie stacji roboczej użytkownika i urządzenia mobilnego mogą w łatwy sposób ten element ominąć. Dlatego też myślę, że budowanie nowych usług autentykacyjnych poza bankami, na przykład z użyciem I P i geolokacji, jest rozwiązaniem, na które trzeba liczyć.
Czy z punktu widzenia firmy o globalnym doświadczeniu, jakim jest I B M, poziom dojrzałości rynku odpowiada z jednej strony oczekiwaniom klientom, z drugiej strony temu, co nazywamy bezpiecznym systemem, choć wiemy, że takiego do końca nie ma?
Patrząc na systemy bankowe w Polsce, możemy zauważyć, że bezpieczeństwo wewnętrznych systemów stoi na bardzo dużym, wysokim poziomie. Jednocześnie kompletnie w opozycji stoi bezpieczeństwo stacji roboczej użytkownika. Myślę, że najbliższy rok, dwa lata wskażą, że przestrzeń do tej pory zaniedbana, jaką jest ochrona stacji roboczej i kooperacji tego oprogramowania, które będzie instalowane w stacji roboczej z systemami zarządzania ryzyka w banku, będzie przyszłością do zbudowania jeszcze lepszych usług, bezpiecznych usług bankowych.